Siema, z tej strony SunNight. Chciałem Was zaprosić do kolejnego filmiku z serii speedartów, jakie się pojawiają. Znaczy będzie ich więcej oczywiście, jeszcze Balerok i Ragnaros zostaną. Ale teraz zapraszam Was do Majordomo, którego już właśnie oglądacie, jak już zacząłem. Główna inspiracja to jest właściwie męczenie mnie na zjeździe gildyjnym przez Oleja, który po prostu nie dawał mi spokoju. Mówił, że jo, Puszka, ja chcę być głównym bohaterem, no ja muszę być, muszę, nie? Bo zawsze on coś tam kiedyś mnie pomęczył, że chciał tam, żeby było widać jego postać, no to tam porobiłem w komiksach, można zobaczyć takiego orka, szamana, który kikuje non-stop. To jest chyba na Czogalu było pierwszy raz. Potem tam więcej dawałem, coś takie małe gagi. No dobra, w każdym razie tym razem na zjeździe nie miałem jak uniknąć dyskusji, więc trochę mnie pomęczył. No i w czasie powrotu już do domu, jak jechałem ze skacowanym osobnikiem, którego imienia nie wymienię, wymyśliłem coś. No w sumie fajne, bo to jest tak trochę ognia, trochę jakiś beczek z czymś. Zobaczycie, jak będziecie oglądać dalej. Mam nadzieję, że się Wam spodoba i też chciałbym zobaczyć, jaki jest odzew Wasz w komentarzach. Najlepiej na naszej stronie, czy gdzieś się to tam pojawia, bo możecie pisać na innominate komiksy@onet.pl, żebym ja wiedział, czy jest warto to robić, bo ilość oglądających osób w ten filmik jest no, nawet zadowalająca według mnie, jak na pierwszy filmik, jaki w ogóle wstawiłem i myślę, że fajnie jest to robić, bo mi się to po prostu podoba. Pokazuje, ile wkładu jest tak naprawdę w te filmiki. No, ten akurat zajął 2 godziny, pomimo tego, że myślałem, że zajmie mi tak z godzinę do półtorej maksymalnie. No dobra, nie zanudzam więcej. Zapraszam do oglądania. Chciałbym też, żebyście dali jakieś komentarze, na przykład, że chcemy filmiki, czy nie chcemy filmików i takie tam, że ja wiedział po prostu, czy to warto robić. Dobra, dzięki i miłego oglądania.